Kiedy już jesteśmy w drugiej połowie wieku XVI, możemy co nieco powiedzieć o skali zjawiska, jakim jest kolekcjonerstwo monet i medali, zwłaszcza antycznych. Właśnie antycznymi numizmatami interesuje się Hubertus Goltz, czy Goltzius, który także jest numizmatykiem, jest także rytownikiem, co go łączy z Wikiem, owa kompetencja, ale także jeździ po Europie, odwiedza różne gabinety, żeby do swoich dzieł wykorzystać ikonografię, też ją zweryfikować, ponieważ już właściwie od czasów Antonia Agustina zaczyna się refleksja o tym, że nie wszystkie monety i medale antyczne, które są na rynku, są oryginalnymi produktami antycznymi. Oczywiście mamy Padwany, mamy znakomite dzieła da Cavina. One funkcjonowały osobno jako medale już renesansowe, ale mamy cały szereg też bardziej prymitywnych fałszerstw.